Państwo, po wielu miesiącach starań i po kilku miesiącach intensywnej pracy mamy przyjemność gościć Państwa na obiekcie sportowym wybudowanym w Brzeźnicy, obiekcie pod nazwą Orlik 2012. Bardzo serdecznie zapraszam wójta gminy Brzeźnica, pana Bogusława Antosa, o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam serdecznie. Szanowni Państwo, nim dokonamy otwarcia uroczystego, chciałbym serdecznie powitać przede wszystkim gości, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Tadeusza Arkita, radnego wojewódzkiego, pana Szydłowskiego Franciszka, ale i naszego gospodarza, księdza proboszcza Nawa Lenarta, przewodniczącego i radnych wszystkich naszej gminy, głównego wykonawcę pana Władysława Witka, firma Hydrowik, sołtysów, no i przede wszystkim mieszkańców naszej gminy, którzy tutaj do nas przyszli i dzieci, które już widzę przygotowani są do gry. Witam serdecznie przedstawicieli prasy, Kroniki Beskidzkiej, pana Bogdana, Wiadomości Powiatowych, pana Kopacza, no i wszystkich pracowników firm, które wykonywały i wszystkich tutaj, którzy znajdują się na płycie, pracowników urzędu. Witam. Szanowni Państwo, nim dokonamy otwarcia, bardzo bym prosił księdza proboszcza o poświęcenie obiektu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy bracia i siostry, posłuchajmy słów świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Czyż nie wiecie, że gdy zawodnicy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz jeden tylko otrzymuje nagrodę? Przeto tak biegnijcie, abyście otrzymali. Każdy, który staje do zapasów, wszystkiego sobie odmawia, ani aby zdobyć przemijającą nagrodę, my zaś nieprzemijającą.
Ja przeto biegnę nie jakby na oślep, walczę nie tak, jakbym zadawał ciosy w próżnię, lecz poskramiam moje ciało i biorę je w niewolę, abym innym, głosząc naukę, sam przypadkiem nie został uznany za niezdatnego. To słowa z Pisma Świętego według świętego Pawła. Modlitwa błogosławieństwa. Ciebie, Boże, nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim przedziwnie. Ty mądrze wyznaczasz ludziom pracę i obowiązki i pozwalasz im w zmęczeniu ciała i duszy szukać pokrzepienia i szlachetnej rozrywki. Prosimy Cię przeto, najłaskawszy Boże, niech wszyscy, którzy w wolnym czasie będą tutaj przychodzić w tych miejscu, zaznają duchowego odpoczynku oraz umocnienia zdrowia duszy i ciała. Niech ubogacają się bratnią życzliwością i z radością oddają Tobie chwałę przez Chrystusa Pana naszego. Bóg, który uświęca wszystko i nasze umysły, i wszystkich ludzi, i przywraca im siłę ciała, niech kieruje naszym postępowaniem, abyśmy żyli w radości serca i duchowej zgodzie. I niech wszystkich nas zebranych i wszystkich, którzy tutaj przychodzić będą i zażywać sportu, wszelakie obiekty sportowe, niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.